Poszukajmy sensu. Witam w recenzji serialu Terminator Zero, która chyba 4 albo 5 dni temu pojawiła się na Netflixie. Osobiście robię tę recenzję dlatego, że uważam, że ten serial, że tak powiem, oddaje ducha pierwszych dwóch filmów z serii Terminator i uważam, że był na tyle dobry i na tyle wpisywał się w kanon i IP terminatorskie, że mogę, że tak powiem, go polecić i on mi się nawet podobał. Niektóre właśnie wątki były dobrze poprowadzone i, że tak powiem, osoba, która oglądała serial uważnie, mogę powiedzieć, że się ucieszy, zdziwi w niektórych momentach, a później wszystko zrozumie. Więc to już jest dla mnie plus, że tak powiem, tej serii. Postacie główne robią robotę, to znaczy Malcolm Lee. Najpierw, że tak powiem, go nie do końca lubimy, jakby czujemy pewien do niego urazę, później go jeszcze bardziej nie lubimy, a później go trochę bardziej szanujemy i rozumiemy, więc ciekawe, a później go możemy znowu znielubić w zależności od tego, jaką drogą podążymy. Tak samo Eiko jest postacią, która bardzo mocno w pewnym momencie zaczynamy jej bardzo mocno kibicować od samego początku i to, co serial zrobił bardzo dobrze, uważam, pierwsze sceny początkowe bardzo wciągają nas w serial i tam praktycznie przez chyba pierwsze 5 minut nie pojawia się żadne zdanie, tylko jedno zdanie chyba się, albo dwa, coś w tym stylu, ale przez pierwsze 5 minut serialu jesteśmy pochłonięci, więc ja to daję na plus i moja ogólna ocena serialu, nie jest to serial wybitny, ale jest to serial dobry i osadzony w spoko uniwersum, dzięki temu nie... No po prostu jest to serial nie idealny i nie bardzo dobry, ale dobry i warto obejrzeć go właśnie, jeżeli jesteście fanami uniwersum. O, to chciałem powiedzieć, a nie mogłem się, że tak powiem, zebrać. Tak samo w sumie nie wiem, czy chcę powiedzieć więcej, bo występuje tutaj taka też postać jak Kokoro i nie do końca to jest postać, ale... Znaczy jest to postacią, ale no właśnie jak obejrzycie, to w sumie zrozumiecie. I powiem szczerze, że Jako powiedzmy fan serii jestem zadowolony z przebiegu właśnie przeplatania się wątków poszczególnych postaci, jak i ten serial jest złożony z historii tych jakby postaci i wszystkiego dowiadujemy się w odpowiednim czasie i też struktura jest tak zrobiona, żeby pod koniec zrobić lekki efekt wow. Nie każdego on kupi, bo uważam, że nie wyżyłowali tego do końca, ale i tak jest, szanuję, że chociaż podjęli próbę, więc ja mogę polecić do obejrzenia serial Terminator Zero i w sumie jeżeli miałbym się, że tak powiem, go jakoś skrócić w jednym zdaniem, to w końcu zaczynają robić coś porządniejszego w serii Terminator, bo ten serial ma ciekawe wątki właśnie podróży w czasie, ciekawe wątki osobowości i odwołania. Zapomniałem, jakie konkretnie odwołanie, przepraszam za przester, ale w serialu pojawiło się odwołanie do jakiejś jednej rzeczy, która bardzo mocno, że tak powiem, poczułem, zarezonowała. Nie pamiętam, co to było, ale wiem, że jak obejrzałem go przedwczoraj, to bardzo mi się spodobało właśnie nawiązanie. To było coś z pogranicza chyba matematyki albo informatyki, ale nie jestem pewien, w każdym razie polecam i po prostu obejrzyjcie i tak jak mówię, to nie jest serial 10 na 10, ale jest dobrym serialem od piątki w górę, więc jak będziecie chcieli coś ciekawego do obiadku, to polecam. Żegnam się, kłaniam się nisko, cześć.